Witam, pozdrawiam grono widzów. Dzisiaj jest niedziela, 10 września. Także ja będę raz w niedzielę nagrywał z tygodniowego klejenia. Oczywiście filmik się ukaże w późniejszym terminie, ponieważ dzisiaj dałem na kanał filmik z wcześniejszego klejenia okrętu. I tyle mam już sklejone. Tutaj ten tył cały już te drobnice powklejałem sobie. Także niby jest to pokazane, że mało części niby zostało do sklejenia, ale na pewno nie. Bo do sklejenia jeszcze zostało bardzo dużo części. Także tyle części zostało jeszcze do sklejenia. Cała ta drobnica kartonowa. Tu, tu. Tu jeszcze szalupy będą, działa główne. Tu wyrzutnie torpedowe. Także tyle jeszcze zostało do sklejenia części. Proszę zobaczyć, ile tego zostało do sklejenia. Tutaj, tutaj. A tu są jeszcze takie drobnice. A się wydaje, że już dużo jest, ale on będzie piękny, jak będzie skończony ten wicher. To jest zrobione z waty. Spryskałem czarną farbą sprayu. Bo wicher wiadomo, że grzeje pełną parą. Kotły są na pełnych obrotach, no to i dymi, nie? Także będzie to elegancko wyglądało, jak będzie sklejone. Tutaj już jest olinowanie zrobione, różne takie podtrzymujące kominy. Olinowanie, wszystko, maszt. Tutaj do masztu mi jeszcze doszedła ta część masztu z tą flagą. To jest ten znak dowódcy. Znak dowódcy okrętu mi doszedł właśnie ta flaga biało-czerwona, taka ta wąska i ta do góry ta część mi doszła, ta część do góry, ta. Jeszcze mi dojdzie ten maszt, tylko że muszę, bo nie mam drutu, to jeszcze dojdzie coś takiego, ale zapomniałem sobie drutu przynieść z roboty, także drut sobie przyniosę, to będzie elegancko. To sobie muszę dokończyć ten maszt w pierwszej kolejności i potem będę już kleił tą całą, to co mi zostało, tak.
Także te części takie drobne, to już nadbudówka, można powiedzieć, jest skończona. Jeszcze mi zostały główne działa. Tutaj wyrzutnie torpedy, taka mała nadbudóweczka z lampą, taką jak ta tutaj. No i nadbudówka tylna też z wieżą działa. Zobaczymy, jak to będzie na tej ramce wyglądało. I tak będzie taka właśnie dioramka. Wybuchy wody po bombach. Tutaj okręt podwodny orzeł idący, uciekający w zanurzenie. Strącony sztukas jeden. I tutaj właśnie niszczyciel płynący na pełnej parze. Na pełnych obrotach, cała naprzód. Ile fabryka dała. Także to potem będzie tu na stałe wklejone. Tak ten orzeł. Tutaj będzie oczywiście, jeszcze będzie wata dodana na ten. Będzie coś takiego jak tutaj, że śruby wału będą spienioną wodę miały tam. Że dymek jest na kominach, pięknie to wygląda, mi się nawet to podoba. Nigdy tego nie robiłem, robiłem to pierwszy raz. Ale chciałem zobaczyć w ogóle, jak mi to wyjdzie. Także będzie fajna taka dioramka morska, jak to będzie skończone. Zobaczymy sobie z tej strony. Także będzie elegancka dioramka morska, wrzesień 39. Oczywiście marsz przedni jest nieskończony jeszcze. Jeszcze dojdą takie dwie wzmocnienia, potem jeszcze olinowanie dojdzie, także jeszcze roboty jest, a roboty. Ale prezentuje się już coraz lepiej. Piękny okręcik. Także powiem, że mi się najgorzej robi takie drobnice taką jak tu jest, która się składa z kilkunastu części, a nieraz nie idzie tego w palcach utrzymać. Albo tu jest na górnej nadbudówce bardzo dużo tej drobnicy. Ciężko to w palcach utrzymać, to się klei najgorzej. Czasami się potrafi mi to urwać, potem muszę kombinować, coś zastąpić czymś, bo to jest takie, że nie idzie tego nawet w łapach utrzymać. Na tych dwóch kominach, środkowym i tylnym, to są drabinki, schodki widać, drabinki elegancko. Dobrze przynajmniej, że tą balustradę można było dokupić sobie wycięcie laserowe, kartonowe.
Dodatkowo można było sobie dokupić, bo by było ciężko. Czy zrobiłbym tak, jak kiedyś robiłem w latach 90. ze szpilek i potem nitki. A tak tutaj mam trochę części właśnie tych wycinanych laserowo. Głównie te drabinki i balustrada, czyli ta barierka, nie? To jest wycinana laserowo. I to właśnie mogłem to dzięki temu w całości nakleić. Ona się składa z trzech części. Jedna strona, raz, dwa, dziób, śródokręcie i rufa. Potem tam kleiłem. Znaczy jeszcze można dokupić wydruk 3D, tam lufy, torpedy, tam dużo takich części można sobie dokupić, pontony na przykład. Ale to trochę kosztuje i tego nie będę kupował. Planuję, ale do Warszawy, bo tam jest taki torobnica, że szok. Ale to i przyjdzie czas. Teraz na razie mam wichra. Po wichrze będę kleił sępa. Także mam w planie po wichrze kleić okręty podwodne, jak i lokomotywę, tabor kolejowy Su-42 Tura, taki jak na Hel grzeje. Taki mam plan. A tu widzimy piękny okręcik. Pięknie to będzie wyglądało, diorama. Orzeł idzie w zanurzenie, fajna woda morska. Także takie, teraz się właśnie będę robił sobie takie dioramki, ale tylko zrobię sobie, jak powiedziałem, okręty z II wojny światowej. W planie są zrobienia. No jedynie taki rodzynek to będą trzy okręty, niszczyciele, Wicher 2, Grom 2 i Warszawa, które będą powojenne, a tak to reszta wszystko z czasu II wojny światowej i tylko i wyłącznie niszczyciele i okręty podwodne, bo to jest moja ulubione okręty, ulubiona klasa. Także podwodne na pewno będę miał wszystkie, bo wszystkie mam modele do sklejenia w skali 1:200 podwodne polskie, które brały udział w II wojnie światowej, a niszczyciele to się zobaczy. Te cztery mam na pewno, nie te, co Polska miała na własność. Wicher, Burza, Grom i Błyskawica. To będzie na 100%, a tamte to się okaże. No i Huragan, no wiadomo, że bliźniaka Wichra, Burza muszę mieć. Trójkominowce. Dobra, no to widzicie, teraz zrobiłem kominy, kotły, nadbudówka kominowa, kotłowni, nadbudówka na kotłownię. Tu jest w środku właśnie trzy kominy, dym i elegancko to widać. Karabinki widać strzelają, jest żółty takie z waty zrobione, iskierki naparzają na samoloty, także będzie fajna dioramka wojenna.
Wrzesień 39. Dobra, no to kończę i w następną niedzielę zobaczę, co przez cały tydzień uda mi się skleić. Zaś pokażę w następną niedzielę. Nagram, znaczy pokażę może w innym terminie, ale na pewno nagram dopiero kolejny film w następną niedzielę. Co będzie zrobione, no to zobaczymy, no to trzeba obserwować, ale elegancko. Bardzo mi się to podoba. Te bomby w ogóle, te zburzona woda po bombach, te leje takie, znaczy te leje to nie są, tylko leje są w ziemi, ale tutaj wyrzuty wody w powietrze po bombie. Po eksplozji bomby w wodzie to tak właśnie wyrzuca w górę taką wodę. Tutaj gdzie wiadomo zanurzenie, to wszystko spieniona woda jest i tutaj u nas jest tak łuk zrobiony, bo on akurat orzeł wchodził w zakręt i to właśnie zburzona. Robi uniki na te samoloty skutasy. Sztukasy. Sztukas. Jeden strącony jest. Znaczy kiedyś widzieli go. Jeszcze był on pokazany. To wiadomo, teraz wszystko zasłoniłem ogniem. Tu wbite skrzydła i kadłub samolotu w wodę. To takie zburzone jest. Także to pięknie wygląda. Także tyle mam zrobionego orła. Przypomnę, że akurat Wicher jest wydawnictwa WAK, który obecnie robię. Jest to wydanie 2 2023, czyli z tego roku. A orzeł był sklejony z wydawnictwa Military Model. I to na dzisiaj kończymy. Na razie, hej.